Nasze następne zwierzę to...
Nasze następne zwierzę to...
Zamykaj oczy. Pies, pies, pies.
Kot, kot, kot.
Jedyneczka.
Czyste.
Pies, pies, bierzemy psa. Szósteczka.
Kotek, kotku.
Wolne, dobrze. Oj. Spróbujmy zrobić numer 8.
Czyste.
2.
Czyste.
Jezu. Zatrute! Bum! Środek.
Kotek, kotek!
Bierzemy psa.
Kłamiesz.
Kłamie. Ja biorę 7.
Czyste.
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 Mhm. No wiesz.
Ej, nie wiem, boję się.
Czyste.
Dobra, było czyste.
To teraz ty.
Ale ja nie zjem.
No jedz, teraz twoja kolej.
Ale nie jest moja wina, że ja zaczynam.
Napiszcie, że wygrałam.
Napiszcie, że wygrałem.